Nazywam się Jarosław Adamczuk i oprócz bycia dyrektorem jestem także psychologiem. Wraz z innymi psychologami z naszego centrum przygotowujemy dla Państwa cykl Rodzina w czasie epidemii. Nagrywamy w dość nietypowych warunkach, większość z nas pozostaje w domach, ale za to w tymczasowym studio naszego fablabu filmowego Kamera Akcja w Wawrze. Dziś opowiem Wam o tym, czy i jak rozmawiać z dzieckiem o epidemii. Moim zdaniem nie powinno się unikać rozmów z dzieckiem, nawet na trudne tematy, ponieważ fakt, iż dziecko czegoś nie rozumie lub nie wie, nie oznacza, że nie przeżywa emocji związanych z daną sytuacją. Uważam również, że nie powinno się zmuszać dziecka do rozmowy, jeśli tego nie chce. W takiej sytuacji warto jest wykazać otwartość i gotowość do rozmowy i dać dziecku czas i przestrzeń na to, aby samo mogło podjąć decyzję, czy i kiedy będzie chciało z nami rozmawiać. Jest kilka rzeczy, na które warto zwrócić uwagę. Jedną z nich jest to, w jaki sposób rozmawiamy i zachowujemy się przy dziecku. Są to komunikaty niewerbalne, z których często nie zdajemy sobie sprawy, a one również trafiają do dziecka. Ważne, aby w obecnej sytuacji zachować spokój, ponieważ ma on istotny wpływ na poczucie bezpieczeństwa u dziecka. Nie używajmy skomplikowanego języka, niezrozumiałego słownictwa. Dostosujmy treść wypowiedzi do wieku i rozwoju dziecka. Pamiętajmy, że układ nerwowy dziecka dopiero się rozwija i nie jest w stanie przefiltrować wszystkich informacji w taki sam sposób, jak robi to zdrowy dorosły człowiek. Zadbajmy również o to, by informacje, które chcemy przekazać dziecku, pochodziły z pewnego źródła, takiego jak na przykład strona Ministerstwa Zdrowia. Sieć jest pełna fake newsów i nasze dzieci też mają z nimi styczność. Wprowadzają one dezinformację i dezorientację, a właśnie tego chcemy uniknąć. Kolejną ważną rzeczą jest szczerość. Rozmawiajmy z dzieckiem szczerze i nie mówmy mu nic, w co sami nie wierzymy. Nie straszmy też dzieci. Starajmy się filtrować i tłumaczyć treści, z którymi nasze dzieci stykają się na co dzień. Czy to w internecie, telewizji, czy w radiu. Część informacji jest nieprawdziwa i budzi grozę. Mogą one generować lęk i wpływać na poczucie bezpieczeństwa. Z tego samego względu dobrze jest nie oglądać wiadomości przy dziecku, a informacje sprawdzać na przykład samemu w internecie. Na koniec chciałbym przypomnieć wszystkim właścicielom zwierząt domowych, że Światowa Organizacja Zdrowia informuje, iż zwierzęta domowe nie przenoszą koronawirusa. W związku z tym nie martwcie się i dbajcie o siebie oraz swoje zwierzęta. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.